Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Chrono Cross. W poprzednim odcinku, przypominam, pokonaliśmy Fate. Tą, która kieruje całym światem. Nie! Jak mogłeś? Ja, Fate, bogini przeznaczenia, nie miałam umrzeć. Jak zwykle nieszczęsna muzyka. A, a, gdzie do cholery ja jestem? Shinji, co się ze mną stało? A, to... to... Nie, przestań! Nie dotykaj go! Szala, wiem, jakie masz uczucia w środku. Chęć zniszczenia wszystkiego jest silniejsza niż chęć uratowania wszystkich. Możesz chcieć rzucić się yy, w klif zniszczenia. Ale proszę cię, nie wciągaj w tego yy, Shinjiego. Zamknij się, dziwaku. Wiem, co ja robię. Już za późno, teraz nie ma odwrotu. Okej. Fate upadła. Przeznaczenie umarło. Wreszcie czas nadszedł. Zaiste. Długa, niekończąca się noc wreszcie się skończy. Teraz dla ludzkości. Będziecie cierpieć! Poczujcie miliony lat cierpień tej planety. Oho, ho.
Nagle spod wyspy Smoka Nieba wyrasta jakaś wieża. Intrygujące, nie powiem. Ale to nie wszystko. Ech, wieża Terra znów wróciła do życia. W roku dwa tysiące czterysetnym podczas yy, eksperymentu przeciwczasowego płomień wydostał się spod kontroli. Przez to wymiary yy, zaczęły yy, się przenikać, yy, co skończyło się na zderzeniu czasu. Choć mniej więcej, ujmę tak, ujmę to w dużym skrócie. Lavos e, przepuścił e, Chronopolis e, ileś tam e, tysięcy lat e, wcześniej, aby zakłócić bieg historii, aby nie umrzeć od naszych e, podróżników w czasie. E, jednakże planeta zdecydowała się, że wyśle e, Dinopolis w czasie do przodu e, i dzięki temu zapobiegnie e, ten całkowitemu chaosowi, który mógłby się stać. A więc to nie smoczy bogowie zapieczętowali zamrożony płomień. To Fate, która użyła mocy płomienia, aby podzielić i zapieczętować smoki w drzemce. I teraz, kiedy Fate została pokonana, smoki znów się połączyły i zaczynają swoją zemstę. No co ty nie powiesz? Jaki z tego wniosek? Byliśmy używani przez smoki! Smoki użyły nas do, do swoich nędznych celów. I czemu takie wielkie spaślaki mogą latać? Nie rozumiem tego. Naprawdę może to dosyć dziwnie wyglądać, że smoki zaczynają pożerać się nawzajem. Ale w tym wypadku akurat chodzi bardziej o asymilia- asymilację, dzięki czemu sześć smoków stanie się jednym bytem, który właśnie, jak widać, powstaje.
Obawiałem się, że może tak się stać. Nie chciałem y, z wami y, walczyć, o ile mogłoby to być uniknione. Żegnaj, Shinji, żegnaj. Ne. A. Daj mi chwilę. A chcesz mi wmówić, że byliśmy przez ten cały czas y, używani? Ta. Cholera! Ale co się stało, to już się nie odstanie. Jakkolwiek możemy te, tego nie robić. W każdym razie musimy jakoś się dostać do tej yy, wiszącej wieży. Tak, nie możemy po prostu tutaj stać i nic nie robić. Jedynym problemem jest... Musimy znaleźć tam drogę, tak? Nie powiem, żeby S S Invincible yy, mogło tam dolecieć czy coś. Musi być jakaś droga. Hmm. Przynajmniej nasz cel jest yy, znany. Nie wiem jak, ale musimy znaleźć drogę. Eee, więc co się stało z Szalą? E, nie wygląda na to, żeby kiedykolwiek miała się obudzić. Zaiste. Odpoczywa w, w domu Radiusa. Jej dusza wygląda, jakby była opętana przez duchy przeszłości. Potężny przedmiot jest y, niezbędny, aby y, to rozwiać. Nie ma sensu zostawanie tutaj. No dalej, ruszamy się stąd. Drużyny nie zmieniam. Z czystej ciekawości, czy mogę tutaj wpłynąć? Czy też znowu jest zablokowane prze... No, a, już wiem, rację. W końcu bądź co bądź, teoretycznie przecież przypłynęliśmy, przybyliśmy tutaj z innego świata. Przez bramy między wymiarami, która znajdowała się w ruinach mo Morza Martwego. A, na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!